Dobra. Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Widzowie, docencie to łapką w górę. No właśnie. Dobra, widzowie, docencie to łapką w górę, bo jak widzicie, wywala nas ze serwera cały czas i w dodatku nagrywamy to drugi raz, a mi się nie chce już więcej razy, więc jak tego filmu nie zobaczycie, to po prostu sorry. No. Ja pierdzielę. Widzowie, właśnie tak się dzieje. Tak się właśnie dzieje. Takie właśnie poświęcenie. Cały czas nas wywala ze serwera. Dobra, widzowie. A tak już do rzeczy, witam was w 25 odcinku. Dobra, widzowie. <clears throat> Pop Smoke i Paul kazali mi zamknąć firmę, bo ich dzisiaj nie będzie. I żebym sobie wziął 5000 na dzisiaj, więc 5000 wpływa na nasze konto. A więc, widzowie, docencie to, bo drugi raz już nagrywamy ten film, a no po prostu nie chce nam się, nie? Już, bo robimy nagrywkę już ponad godzinę, a nadal po prostu i się zniszczyła nagrywka, więc nie w tym kierunku. A i dzisiaj odbierzemy samochód, więc git. Ogólnie jest, będzie, git, będzie git. Siema, okej. Dobra, chodź, Kaj. 5000 wpływa na nasze konto. Zawieźć cię gdzieś? Ale z kierownicy wysiadaj. Dobra, to jak nie, to wysiadaj.
Cześć. Dobra. No jak widzicie, wszyscy podmęczeni. A warto powiedzieć, warto podkreślić, nagrywam tą nagrywkę o 18. Jest godzina 18:31, więc pół godziny. O, <clears throat> jeszcze więcej, kurde. Co ty robisz? Cześć! Czemu bijesz to młotkiem? What the hell?
Nie biłem, tylko naprawiałem.
Dobra, nieważne. To jest moje, tak?
Tak.
Dobra, to bierz tamtą i jedź za mną.
Dobra.
Czekaj chwilę. Jadę, jadę.
Ile kosztuje to bardzo?
Kurde, widzę, że ty nie nadążasz. Ja pierdzielę, jak ty jedziesz. Ja... Zaraz będziesz sama naprawiała, daj. No. <laughs> Kobiety nie powinny jeździć samochodami. No co ty robisz? <laughs> Ja pier... Widzowie, kobiety nie powinny jeździć samochodami, to jest na pewno.
Jak coś to naprawię drugi raz.
<laughs> Wtedy pójdę do konkurencji. <laughs> To nie było na miejscu. Dobra, cześć. Dobra, widzowie, a teraz jedziemy na mecz Ligi Akademickiej. Yeah, boy. Doczekaliście się meczu Ligi Akademickiej. A w 30. odcinku wracamy do szkoły, niestety. Mogę wam już zaspoilerować, ale w 50. odcinku będzie bardzo grubo.
Dobra. Dobra, widzowie, widzimy się, jak Harry się przebierze. Widzimy się na boisku. Jesteśmy na meczu Ligi Akademickiej.
Zupełnie się
Dawno nie było meczu Ligi Akademickiej ze strony Harry'ego. U Harry'ego minęły 2 tygodnie. U Harry'ego minęły 2 tygodnie. On się już nie mógł doczekać, a więc zaczynamy to spotkanie. Uwaga, Harry. Ależ sad! Ależ to było dobre, 2-0. Uwaga! Drużyna przeciwna! Teraz jeszcze raz drużyna przeciwna. Oj, oj, oj. Teraz Harry, uwaga. Harry wyprowadza atak, uwaga, Harry! Oj, oj, oj. Uwaga teraz. Hu! Nie ma. I to jest faul na Harrym. Będą... Nie, to się nie liczy. Będą dwa osobiste. Uwaga, Harry. Nie ma. Jest! 3-0. Uwaga, Harry nie ma. <clears throat> Uwaga, drużyna przeciwna. Basketball. Uwaga. Dobra, widzimy się, jak już będzie koniec meczu. Widzowie, drużyna Harry'ego wygrała. <clears throat> 51-49 na farcie. Wygrali to spotkanie. Widzimy się, jak Harry już się przebierze. Dobra, widzowie, jesteśmy. Harry się przy okazji przebrał w nowy dresik. Więc no. Tak, w tym dresiku zakończymy odcinek. Zobaczymy, ile osób jest na serwerze u nas. Dobra. Dobra. Tutaj mamy blisko auto. Chyba, jak ona ma? Ewka zabrała to auto. Bo jeszcze coś chyba musiała zrobić, ale nie wiem. Dobra. Widzimy się na zakończeniu odcinka. No. Widzowie, robimy wyścig z Ewką. My z Kajem kontra Ewka. Uwaga. 3, 4, start! Ajajaj, ale dobrze ruszyłem.
Co ja robię?
Jest! Jesteśmy na prowadzeniu.
Nie ma tak.
Teraz musi...
Nie.
Ej!
Nie.
Ej! To jest oszustwo!
Nie. Nie powiedział.
Musimy tutaj, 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 tutaj!
Ale nikt nie powiedział gdzie. Halo. Więc ja mogę oszukiwać.
Wiesz, że mogłaś mnie wyprzedzić.
Jezus, ja nie uwierzę w to.
Ale essa, widzowie!
Chodź tu. Tylko cię złapię.
Łe, wygrałem z tobą na essie. Aha, i mnie wywaliło ze serwera.
Dobra, miałam sobie napisać.
Dobra, wyłaźcie z tego Robloxa. Przywitamy się bez Robloxa.
Nie.
Powiedzcie wszyscy siema.
Siema.
Do następnego, cześć.